Trwają intensywne siewy pszenicy ozimej, ale na wielu polach młode rośliny są już w fazie szpilki. To właśnie w tym momencie decyduje się, czy jesienią uda się ograniczyć presję wirusów takich jak B Y D V, W D V czy B V G. Choroby te coraz częściej obserwujemy na polach w całej Polsce, zwłaszcza po zeszłorocznym sezonie, kiedy naprawdę liczne plantacje wykazywały objawy karłowatości, mozaiki oraz, y, żółknięcia liści. W tym materiale omówimy najważniejsze wektory, które przenoszą wirusy, a także strategie ich ograniczania, zarówno chemiczne, jak i agrotechniczne, tak żeby zmniejszyć ryzyko porażenia już od wschodów. Wirusy to patogeny, których nie da się zwalczyć już po infekcji, dlatego ochrona polega przede wszystkim na przerwaniu cyklu ich rozprzestrzeniania, czyli na zwalczaniu wektorów, które je przenoszą. B Y D V jest to kompleks wirusów żółtej karłowatości jęczmienia, przenoszony jest przez mszycę czeremchowo-zbożową oraz przez mszycę zbożową. Infekcje jesienne są najgroźniejsze, dlatego że wirus po prostu ma więcej czasu, żeby obniżyć plon i zniszczyć plantację. W D V to karłowatość pszenicy. Przenoszona jest przez skoczka sześciorka i może powodować bardzo duże straty i wypadanie całych plantacji. Według najnowszych doniesień w Polsce odnotowuje się wzrost mieszanego porażenia, na przykład B Y D V plus inne wirusy oraz pojawienie się Barley wirus G, B V G, czyli, e, wirus G jęczmienia. Jest to, e, nowy, wykrywany także w Polsce wirus, często w-, współwystępujący z pozostałymi jednostkami. Przenoszony jest przez mszycę zbożową i mszycę kukurydzianą, a po raz pierwszy został wykryty w Korei w dwa tysiące szesnastym roku, potem w Stanach Zjednoczonych i Grecji w dwudziestym pierwszym, we Francji i w Japonii w dwudziestym trzecim, a pierwsze oficjalne doniesienie o wykryciu B V G w Polsce było wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wymienione gatunki wirusów, e, przenoszą się tylko i wyłącznie przez wektory. Obecność mszyc już, e, w pierwszych tygodniach po wschodach oznacza realne ryzyko infekcji wirusowej całego łanu. A jak rozpoznać moment, w którym trzeba interweniować i czym się kierować przy wyborze środka? O tym opowie doradca, który na bieżąco monitoruje mszyce i skoczki na plantacjach.
Pierwsze naloty mszyc możemy zauważyć tuż po wschodach naszej rośliny uprawnej, szczególnie jeśli nasze pole położone jest obok kukurydzy, ściernisk po roślinie wcześniejszej uprawnej, czy nawet międzyplonów ścierniskowych. Największym zagrożeniem to ilość mszyc, która nalatuje na nasze pole, szczególnie w ciepłe dni, ponieważ kukurydza, czy te ścierniska, czy międzyplony będziemy za chwilę przyorywać, talerzować oraz zbierać rośliny uprawne. Mszyca będzie szukała nowego żywiciela i przez to będzie nalatywała na naszą świeżo posianą plantację.
Okres największego zagrożenia trwa od fazy szpilki do pełnych trzech liści pszenicy czy jęczmienia.
I to właśnie wtedy wektory przemieszczają się pomiędzy roślinami i przenoszą po prostu tego wirusa. Warto pamiętać, że nawet kilka dni zwłoki może oznaczać infekcję setek roślin w łanie. W praktyce do oceny ryzyka infekcji można wykorzystać też model T S U M sto siedemdziesiąt, czyli sumujemy średnie dobowe temperatury powyżej trzech stopni od wschodów. I po przekroczeniu progu stu siedemdziesięciu stopni dni ryzyko infekcji B Y D V gwałtownie rośnie i dlatego warto właśnie wtedy rozważyć, e, zabieg. Taki model stosowany jest między innymi w systemach, e, doradczych. Dzięki niemu możemy precyzyjnie zaplanować termin zabiegu zamiast działać na oko. A w walce z wektorami liczy się czas reakcji i liczy się mechanizm działania środka. W transmisji wirusów, w przenoszeniu tych wirusów, mszyce infekują roślinę już, e, w pierwszych minutach żerowania. Dlatego środki kontaktowe, e, o szybkim działaniu są lepsze, dają lepszy efekt w warunkach jesiennych niż preparaty systemiczne, które wymagają aktywnego pobierania soku komórkowego przez te mszyce. Równie ważna jest rotacja substancji chemicznych, tak żeby ograniczyć ryzyko odporności populacji mszyc, e, oraz tych skoczków. A jak w praktyce wygląda rotacja substancji i jakie błędy najczęściej popełniamy w ochronie jesiennej? Posłuchajcie.
Od kilku lat możemy zaobserwować problem ze skutecznością niektórych pyretroidów na mszyce, do tego brak zapraw z grupy neonikotynoidów oraz brak środków gazujących do stosowania już po wschodach w jęczmieniu czy w pszenicy. Skutecznie ograniczy, utrudnia naszą walkę z mszycą, która nalatuje na naszą świeżo zasianą plantację. Dlatego tak ważny jest monitoring oraz obserwacja, aby wyłapać te mocne naloty mszyc, próbować je likwidować najtańszymi pyretroidami, jakie mamy dostępne, zmieniać, co ważne, ich kolejność stosowania, nie non-stop jedną substancją, tylko rotować, zmieniać te pojedyncze substancje, mimo tego, że są w obrębie jednej grupy chemicznej, tylko rotować substancjami, aby unikać generowania odporności, a dopasowanie tego zabiegu do dobrej pogody, czyli kiedy tej mszycy będzie nalatywało bardzo dużo naszą plantację, skutecznie pozwoli nam zwalczać te dorosłe szkodniki, które będą się namnażały. Warto też pamiętać o dodatku adiuwantów do naszych zabiegów, aby poprawiać i pokrycie, a tym samym skuteczność naszego zabiegu.
W przypadku W D V sytuacja jest jeszcze trudniejsza, bo skoczek sześciorek jest wektorem trwałym, to znaczy raz zakażony owad zaraża przez całe życie. Dlatego przy masowych nalotach, szczególnie na plantacjach po zbożach, reakcja powinna być natychmiastowa. Nie istnieje tutaj próg ekonomicznej szkodliwości. Decyzje podejmujemy na podstawie obserwacji i pojawienia się dorosłych osobników oraz na podstawie historii pola. Skuteczna ochrona to połączenie agrotechniki, lustracji i precyzyjnych zabiegów zgodnie z zasadami integrowanej ochrony roślin.
Wiosna dwa dwadzieścia cztery to rok, w którym najbardziej przekonaliśmy się, co to jest wirus B Y D V.
E, I niestety jest już to rzecz, która wychodzi z naszych zaniedbań jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Skuteczny monitoring oraz częstotliwość odwiedzania przez nas plantacji, e, warunkuje to, czy my sobie z tym wirusem lepiej czy mniej poradzimy. Jeżeli skutecznie ograniczymy ilość wektora nalat-, nalatującego na nasze pole, e, tym bardziej będziemy mieli łatwiejsze prowadzenie tej plantacji wiosną, gdzie nie będzie tak dużej presji wirusów i nie będzie tak dużej ilości roślin zakażonych. Poza metodami chemicznymi mamy do dyspozycji również metody agrotechniczne, czyli likwidacja, e, ściernisk, likwidacja międzyplonów ścierniskowych. Kolejno możemy opóźnić termin siewu, ale tutaj ze szczególną uwagą na dobór odmian, które lepiej bądź gorzej będą znosiły ten opóźniony termin siewu, a będzie miało przełożenie na, e, krzewienie się tych roślin, czyli na budowanie tego plonu. Szczególnie w tym roku powinniśmy też zwrócić uwagę na, e, pola rzepaku ozimego, gdzie mamy dosyć dużą presję samosiewów zbóż, szczególnie w technologiach, e, bezorkowych, uproszczonych. E, Te samosiewy są żywicielem mszycy, tamta mszyca również będzie się utrzymywała i będzie nalatywała, e, po niszczeniu tych samosiewów chemicznie, e, będzie nalatywała na nasze pola, gdzie mamy świeże pszenice lub świeży jęczmień.
Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazał, jak kosztowne potrafią być jesienne infekcje wirusowe. W tym roku mamy szansę zareagować na czas. Regularna lustracja, właściwa decyzja o zabiegu, rotacja substancji chemicznych oraz właściwa agrotechnika mogą być bardzo pomocne. Jeżeli pszenica właśnie wschodzi, sprawdzaj obrzeża pola, policz, y, pierwsze mszyce i zapisuj temperatury nocą. To są pierwsze kroki, by nie powtórzyć błędu z zeszłego sezonu.